Burda pod sądem. Sędzia Ireneusz Góra wyzywa obywateli: co wy tu odpierdalacie? Jesteście głupkami. Dzień dobry wszystkim zebranym, którzy przybyli dziś do tego miejsca z różnych stron Polski, aby wesprzeć Rafała i Mariusza Krzyształowskich w ich wieloletniej, heroicznej walce z zorganizowanym bandytyzmem urzędniczym. 31 lipca 2025 roku przed gmachem Sądu Rejonowego w Szczecinku odbyła się pokojowa pikieta zorganizowana przez redakcję Barwy Bezprawia i Polska Mafia Sądowa. Jej celem było nagłośnienie prawdy o systemowych zbrodniach na Rafale i Mariuszu Krzyształowskich, dokonywanych przez niemal 3 dekady przez lokalnych sędziów i prokuratorów. Pokojowy protest, ale tylko do czasu, bo nagle w strefie organizacyjnej zgromadzenia pojawił się on, sędzia Ireneusz Góra, były prezes tego sądu. Zamiast majestatu urzędu, dziki furiat. Zamiast wyważonych słów, rynsztok. Z oddali mamrotał coś pod nosem, ostentacyjnie pukał się w głowę, po czym przyspieszył i ruszył wprost na Rafała Krzyształowskiego, krzycząc: co pan tu odpierdala? Co wy tu wszyscy odpierdalacie? Ta pikieta mnie obraża. Rafał odpowiedział spokojnie: przez lata byłem krzywdzony przez sędziów z tego sądu i to jakoś pana nie obrażało. Jeśli czuje się pan obrażony, proszę z tym iść do sądu. Ale te słowa tylko dolały oliwy do ognia. Góra zaczął wrzeszczeć jeszcze głośniej: wszyscy jesteście głupkami. Niczego nie będę wnosił do sądu, prowokując do awantury. Mimo wielokrotnych próśb uczestników, by opuścił teren zgromadzenia, Góra nie przestawał miotać obelg i wyzwisk, jakby rozpaczliwie szukał pretekstu do awantury. Jednak napotkał mur, zimną, nieustępliwą postawę Rafała, jego syna i pozostałych uczestników, którzy nie dali się wciągnąć w jego prowokacje. W końcu, widząc, że jego show nie przynosi efektu, rozwścieczony intruz musiał się wycofać. Oddalając się, wykrzykiwał jeszcze przez ramię, jak pijany prorok na targowisku: precz z oszołomami. Gdyby Rafał i Mariusz byli wówczas sami, niewykluczone, że doszłoby do ich fizycznego zaatakowania przez Ireneusza Górę, sędziego, który od lat pała do nich jawną pogardą i nienawiścią. Bo tak wygląda szczecinecka codzienność, tu nawet togowy prowokator może wyjść przed sąd, pokrzykiwać na obywateli jak pijany awanturnik i czuć się bezkarnie. A policja? Stała z boku. I jak już bywało w przeszłości, mogłaby odwrócić kota ogonem, zrobić z ofiar napastników i oskarżyć ich o czynną napaść na sędziego. Takie manipulacje w Szczecinku to nie sensacja. To norma. I właśnie dlatego ta pikieta była tak potrzebna. Bo w tym mieście prawda musi być wykrzyczana głośniej niż wrzask rozwścieczonego sędziego.